돈이 없으면 자동차를 파는 게 어때?
Jeśli nie masz pieniędzy, może sprzedasz samochód? Jeśli nie masz pieniędzy, może sprzedasz samochód? Jeśli nie masz pieniędzy, może sprzedasz samochód?
Jeśli nie masz pieniędzy, może sprzedasz samochód?
차가 필요해서 팔지는 않을 거야.
Nie sprzedam samochodu. Potrzebuję go. Nie sprzedam samochodu. Potrzebuję go. Nie sprzedam samochodu. Potrzebuję go.
Nie sprzedam samochodu, potrzebuję go.
낡은 컴퓨터를 파는 거야?
Sprzedajesz swój stary komputer? Sprzedajesz swój stary komputer? Sprzedajesz swój stary komputer?
Sprzedajesz swój stary komputer?
응, 친구에게 오래된 컴퓨터를 팔아.
Tak, sprzedaję stary komputer koledze. Tak, sprzedaję stary komputer koledze. Tak, sprzedaję stary komputer koledze.
Tak, sprzedaję stary komputer koledze.
미국 제품을 한국에 판매해?
Sprzedajesz amerykańskie produkty do Korei? Sprzedajesz amerykańskie produkty do Korei? Sprzedajesz amerykańskie produkty do Korei?
Sprzedajesz amerykańskie produkty do Korei?
나는 미국 제품을 판매하지 않아.
Nie sprzedaję amerykańskich produktów. Nie sprzedaję amerykańskich produktów. Nie sprzedaję amerykańskich produktów.
Nie sprzedaję amerykańskich produktów.
우리는 폴란드 화장품을 한국에서 팔고 있어.
Sprzedajemy polskie kosmetyki w Korei. Sprzedajemy polskie kosmetyki w Korei. Sprzedajemy polskie kosmetyki w Korei.
Sprzedajemy polskie kosmetyki w Korei.
너희는 한국 기념품을 폴란드에 판매해?
Sprzedajecie koreańskie pamiątki do Polski? Sprzedajecie koreańskie pamiątki do Polski? Sprzedajecie koreańskie pamiątki do Polski?
Sprzedajecie koreańskie pamiątki do Polski?
응, 우리는 기념품을 팔고 있어.
Tak, sprzedajemy pamiątki. Tak, sprzedajemy pamiątki. Tak, sprzedajemy pamiątki.
Tak, sprzedajemy pamiątki.
일본 자동차를 폴란드에 판매해?
Sprzedajesz japońskie samochody do Polski? Sprzedajesz japońskie samochody do Polski? Sprzedajesz japońskie samochody do Polski?
Sprzedajesz japońskie samochody do Polski?
일본 자동차를 판매하지 않아.
Nie sprzedaję japońskich samochodów. Nie sprzedaję japońskich samochodów. Nie sprzedaję japońskich samochodów.
Nie sprzedaję japońskich samochodów.
그들은 이 가게에서 중고책을 팔고 있어.
W tym sklepie sprzedają używane książki. W tym sklepie sprzedają używane książki. W tym sklepie sprzedają używane książki.
W tym sklepie sprzedają używane książki.
폴란드에 무엇을 팔고 있어?
Co sprzedajesz do Polski? Co sprzedajesz do Polski? Co sprzedajesz do Polski?
Co sprzedajesz do Polski?
나는 폴란드에 한국 화장품을 팔고 있어.
Sprzedaję koreańskie produkty kosmetyczne do Polski. Sprzedaję koreańskie produkty kosmetyczne do Polski. Sprzedaję koreańskie produkty kosmetyczne do Polski.
Sprzedaję koreańskie produkty kosmetyczne do Polski.
왜 컴퓨터를 파는 거야?
Dlaczego sprzedajesz swój komputer? Dlaczego sprzedajesz swój komputer? Dlaczego sprzedajesz swój komputer?
Dlaczego sprzedajesz swój komputer?
새로운 컴퓨터를 사고 싶어서 이걸 팔 거야.
Sprzedaję swój komputer, bo chcę kupić nowy. Sprzedaję swój komputer, bo chcę kupić nowy. Sprzedaję swój komputer, bo chcę kupić nowy.
Sprzedaję swój komputer, bo chcę kupić nowy.
누가 내 노트북을 팔 거야?
Kto sprzeda mój laptop? Kto sprzeda mój laptop? Kto sprzeda mój laptop?
Kto sprzeda mój laptop?
내 남편이 너의 노트북을 팔 거야.
Mój mąż sprzeda twój laptop. Mój mąż sprzeda twój laptop. Mój mąż sprzeda twój laptop.
Mój mąż sprzeda twój laptop.
너는 언제 고객에게 새 제품을 팔 거야?
Kiedy sprzedasz nowy produkt klientowi? Kiedy sprzedasz nowy produkt klientowi? Kiedy sprzedasz nowy produkt klientowi?
Kiedy sprzedasz nowy produkt klientowi?
금요일에 이 제품을 고객에게 판매할 거야.
Sprzedam klientowi ten produkt w piątek. Sprzedam klientowi ten produkt w piątek. Sprzedam klientowi ten produkt w piątek.
Sprzedam klientowi ten produkt w piątek.
이 제품들을 어디에서 판매하고 있어?
Gdzie sprzedajesz te produkty? Gdzie sprzedajesz te produkty? Gdzie sprzedajesz te produkty?
Gdzie sprzedajesz te produkty?
나는 중국에서 판매하고 있어.
Sprzedaję je w Chinach. Sprzedaję je w Chinach. Sprzedaję je w Chinach.
Sprzedaję je w Chinach.
우리는 폴란드에 무엇을 판매해?
Co sprzedajemy do Polski? Co sprzedajemy do Polski? Co sprzedajemy do Polski?
Co sprzedajemy do Polski?
우리는 기계를 폴란드에 판매해.
Sprzedajemy do Polski maszyny. Sprzedajemy do Polski maszyny. Sprzedajemy do Polski maszyny.
Sprzedajemy do Polski maszyny.
왜 한국 화장품을 폴란드에 판매해?
Dlaczego sprzedaje się koreańskie kosmetyki do Polski? Dlaczego sprzedaje się koreańskie kosmetyki do Polski? Dlaczego sprzedaje się koreańskie kosmetyki do Polski?
Dlaczego sprzedaje się koreańskie kosmetyki do Polski?
폴란드에서 한국 화장품이 매우 인기 있기 때문이야.
Ponieważ koreańskie kosmetyki są bardzo popularne w Polsce. Ponieważ koreańskie kosmetyki są bardzo popularne w Polsce. Ponieważ koreańskie kosmetyki są bardzo popularne w Polsce.
Ponieważ koreańskie kosmetyki są bardzo popularne w Polsce.